Cześć moi kochani, z tej strony Agnieszka Soborenko. Cieszę się, że mogę Was powitać na moim kanale. Dzisiaj jestem w nowej odsłonie, w nowej fryzurze. Zupełnie wyglądam inaczej. Czuję się w tej fryzurze naprawdę świetnie. Mam nadzieję, że Wam też się podoba. Dzisiaj będzie odcinek o paznokciach, ale to multum długich paznokciach, bo to właśnie takich. I oczywiście mam klej. Klej Interwion. Tak się Interwion, dobrze czytam, tak się nazywa Interwion. Paznokci nigdzie nie mogłam znaleźć takich długich, więc jedynie e, Allegro. To są paznokcie szkoleniowe, także udało się. I zaraz Wam po odpakowaniu pokażę je. No i zobaczycie dalej, co będę z nimi robić. Tak prezentują się moje paznokcie. Są one przezroczyste. Za chwilę je będę nakładać na paznokcie, przyklejać, a potem będę je malowała. No i witajcie moi kochani, wróciłam z moimi pięknymi paznokietkami. Bardzo pięknymi. Uwierzcie mi, że było je cholernie ciężko zrobić, naprawdę. Z racji tego, że mamy kwarantannę, że siedzimy w domu wszyscy, ciężko było wybrać się do sklepu, dostać jakiś lakier inny niż różowy. Niestety taki tylko miałam w domu, więc za bardzo nie mogłam wyjść do sklepu, no bo staram się to ograniczać. I mam takie, takie oto to paznokcie mam. Ale są zajebiste, powiem Wam szczerze. Kurde, ale ja się nimi jaram, to naprawdę. Ale było je cholernie ciężko zrobić. Przykleić na pierwszą rękę, na lewą rękę było super, ale na drugą rękę już przykleić to była tragedia. Potem na drugiej ręce pomalować te paznokcie to była kolejna tragedia. Zastanawiam się, jak ludzie w ogóle żyją z takimi paznokciami. Ale ja dzisiaj postaram się, ja dzisiaj postaram się Postaram się dzisiaj przekonać, jak to jest takimi paznokciami zrobić makijaż. Jeszcze nie wiem, czy użyję Beauty Blendera, czy będę starała się robić, robić samymi palcami ten makijaż, ale boję się, czy sobie oka nie, wybie, <laughs> nie wydubię tymi paznokciami, więc okej, najpierw spróbuję chyba tym Beauty Blenderem, zobaczymy, jak mi będzie szło, bo e, palcami to chyba będzie zbyt, zbyt ryzykowne, że tak powiem. E, dobra, zaczynamy. To, czego nie przewidziałam, a powinnam przewidzieć, to jest to, że będzie mega trudnym e, zadaniem odkręcenie e, od... Jezu, jak mi oko swędzi. <laughs> Mega trudnym będzie odkręcenie od podkładu zakrętki. Wszystko trzeba robić tak, wiecie, tak naokoło, że tak powiem. Wszystko trzeba robić naokoło i jest to cholernie trudne. Nie wiem, czy jest to kwestią przyzwyczajenia, ale no nie wiem. Mnie by się było chyba ciężko przyzwyczaić. Tutaj mam... O Jezu, ani się podrapać, ani nic. Tutaj mam Beauty Blender. Teraz sobie nałożę. <laughs> Kurwa. Teraz sobie nałożę podkładu. Aaaa! Nałożę podkładu, tak. Zobaczcie, to idzie. Idzie jak po... Jezu, haczę tymi pazurami wszędzie. O wszystko haczę tymi pazurami. Ja się kręcę. Jak to chwycić, to jest show. Chyba było lepsze, nie wiem, zrobić ten makijaż najpierw, a potem dopiero paznokcie przykleić. To by było sto razy lepsze, okej. No to jadę z tym. Boże, wolę oko zamknąć, bo nie wiem, jak to się skończy dla mnie. Ojej. O my god. To jest straszne. <laughs> Ja cię... Wiecie, na... słuchajcie, ja naprawdę się staram, ale Beauty Blenderem wykonanie tego to jest po prostu niezwykle trudna sztuka. O, tak to ujmę. Okej. Ale to bardzo boli. Powiem Wam, że to bardzo boli, te paznokcie. One się mocno trzymają i to bardzo boli po prostu. E, takie jak haczę o coś tymi paznokciami. To jest tak nieprzyjemne uczucie. Mówię Wam.
Nie wiem, no może byłoby lepiej jednak tymi palcami, spróbuję. O, zdecydowanie lepiej palcami niż tym beauty blenderem. Beauty blenderem jest masakra. Ała, mój paznokieć! Nie no, beauty blenderem jest bardzo ciężko. Kotku, ale idź mi stąd. Kizia! Jak mogłeś pokazać do kamery tyłek? Świntuchu ty. O, jest znacznie lepiej, tak. Znacznie lepiej. Tylko ostrożnie na oczy. Ale jest znacznie lepiej palcami. Chyba to będzie nosiło tytuł e, robienie makijażu najdłuższymi paznokciami palcami. <laughs> Ale bred, bredniowato to brzmi. A! Paznokcie mi się poplątały. Ała! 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 Tragedia normalnie z tymi paznokciami. Jau! Boże, kobiety, powiedzcie mi, te, które mają takie paznokcie, jak one to znoszą, to ja nie wiem, one chyba nic nie robią w domu. Mają chyba kogoś, kto je maluje i wszystko za nie robi i chyba nawet tyłek podciera. Bo jest normalnie porażką posiadanie takich, e, powiedziałabym, paznokci. To jest ciężkie, a wykonanie makijażu, no, też jest bardzo ciężkie, też jest bardzo ciężkie.
Wiecie, czego się najbardziej obawiam? Że najtrudniejszym w zrobieniu tego makijażu będzie... Jezu, nawet nie mogę tego pędzla utrzymać <laughs> tak, jakbym chciała. E, w najtrudniejszym w zrobieniu tego makijażu wydaje mi się, że będzie pomalowanie rzęs. Takie odnoszę wrażenie, że to będzie chyba hardkorowo naj, najtrudniejsze w tym wszystkim. Tego się właśnie obawiam, że to będzie najtrudniejsze. W sytuacjach, kiedy ciężko jest yy, zrobić makijaż takimi paznokciami, bardzo dobrze yy, przydają się usta lub zęby. Wtedy jest super coś wziąć, wyciągnąć, wtedy jest świetnie. Teraz mam problem, żeby to odkręcić. Patrzcie. Jest. Będzie test. A! Udało się. Jakimś cudem, patrzcie, jak ja te ręce rozkładam. O, udało się. Ale zapomniałam, że zanim rozświetlacz, to jeszcze, mm, to jeszcze nałożę sobie oczywiście korektor pod oczy. Au! Podrapałam się tymi paznokciami. Okej. To jest niezwykle trudne. To jest chyba najtrudniejszy makijaż, jaki wykonuję w życiu. Naprawdę, w tym momencie już czuję się tak zmęczona z tymi paznokciami. Już czuję się tak zmęczona, że już naprawdę mam dość. Tak bardzo czuję się zmęczona. Jest niezwykle trudno zrobić makijaż takimi paznokciami. Teraz zastanawiam się, czy to e, podziwiać takie kobiety za to, że w takich paznokciach są w stanie zrobić sobie makijaż, czy po prostu im współczuć głupoty, nie wiem po prostu. Jak to w ogóle w palcach utrzymać, żeby to się, wiecie, żeby zrobić to, co się chce, nie wiadomo jak to w paluszkach utrzymać.
O, chyba troszkę przesadziłam z tym rozświetlaczem. Czyli rozświetlaczem, korektorem, przepraszam. Ale se zrobiłam dziurę. Ale to jest właśnie to, taki brak kompletny wyczucia tych paznok- z tymi paznokciami. Ciężko jest tak wyczuć, jak to się powinno dokładnie zrobić, bo te paznokcie mi niezwykle przeszkadzają. To chyba najgorszy makijaż w moim życiu. Naprawdę. Czuję się jak taka z horroru. Dobra, teraz przechodzę do rozświetlacza. Też oczywiście palcami to zrobię. Bo nie wyobrażam sobie tego, żeby to zrobić w inny sposób. Teraz to już na pewno, na pewno sobie tego nie wyobrażam, żeby to w inny sposób zrobić, bo tak mi jest naprawdę najłatwiej. Cały czas haczę sobie o włosy. To jak grzebień, mogłabym włosy rozczesywać tymi paznokciami. Au! Cały czas się drapię. Okej. Okay. Jeszcze łuk Kupidyna. Tadam! Okej, tutaj jako tako jest. Tutaj jako tako też. Naprawdę, paznokcie jak grzebień, jak grzebień. Denerwujące są, okropnie denerwujące są te paznokcie. Dobra, przechodzimy teraz do oczu. Jezus Maria, jak ciężko cokolwiek zrobić tymi paznokciami. Mnie to wpienia niesamowicie. Och, rany, jejku, jak to chwycić.
<laughs> Ojej. O! Czekajcie, teraz tak, chwila prawdy. Yeah! Udało się za pierwszym razem. Dobrze, że e, te opakowania na e, ten, na cienie są takie, że tak łatwiej, łatwo się otwierają. Chyba też przewidzieli, że będą panie, które będą miały długie paznokcie i nie będzie im łatwo. <laughs> Dobra, to teraz tak. Jaki by tutaj kolor? Nie wiem, jaki proponujecie. Ja może wybiorę ten. Dobra, zaraz go zobaczycie u mnie. Na powiece. Dobra, strzelam. To będzie ten. Fajnie, zamiast nabrać palcem, nabieram paznokciem. <laughs> Niezwykle śmieszne. Niezwykle śmieszna cała sytuacja. O. Nawet nie wiem, czy się nie nabrał ten cień. Nabrał się, tylko gdzieś tak... O, się ciężko właśnie nabiera ten cień. A jeszcze palcem to już w ogóle. O. Zupełnie nic nie widać. Cholera. Próbuję użyć jakiegoś pędzelka, ale nic tu takiego sensownego nie mam. Nie wiem, gdzie mam tamten pędzelek. Ten taki odpowiedni do malowania, do malowania, wiecie, yy, cieniami powiek. Spróbuję tym, tylko że to nie jest... Cholera. O, czekajcie, czekajcie. A, znowu mi się paznokcie poplątały. Ależ to pieniające. Naprawdę. Nawet się podrapać nie idzie po nosie, bo ciężko. O, fuck shit. Wezmę może tego jednak. Tego pomarańczowego. Jest taki w sumie... Ojej. Koralowy.
O, jak pięknie się komponuje z moimi włosami. No proszę. Jaki cudowny kolor. Make-up Revolution. Nawet nie wiedziałam, że to jest tak piękny kolor. Wow. Zdecydowanie lepszy niż tamten. O. Wow. Boski. Boski kolor, naprawdę. Bój. Cudowny. Okej. Samymi palcami robić makijaż z takimi pazurami, uwierzcie mi, że jest to cholernie ciężkie. Ale mnie to doprowadza do szału. Autentycznie. Oj. Mamy cień wpadł do oka. No, trochę się rozpędziłam. Tak trochę. <laughs> Tragedia wyszła. Tym razem wyszła tragedia. Na pierwszym oku było super, ale na tym drugim no to już jest... Wiecie, to, to już jest straszne. Na drugim oczku, na tym moim lewym. No to wyszło fatalnie. Ach, się plączą te właśnie moje włosy. Staram się tu pościerać chociaż trochę. Bum, bum, bum. Tururururum. Tururururum, tu, tu, tururururum. Bum, bum, bum. Tururururum. Tururururum, tu, tu, tururururu. Bum, bum, bum. Tururururum.
Ha, wyjechałam, wyjechałam. Rozumiecie, co powiedziałam? Wyjechałam. To znaczy, że mi się wyjechało. Użyłam cienia, którego praktycznie w ogóle nie wiem dlaczego, ale zwykle. Rany, rany. A, a! Chyba mi się coś ułamało. Nie umiem tego zrobić, po prostu nie umiem, nie wiem jak. Okej. Jakby ktoś pytał, to jest Golden Rose pomadka. Piękny kolor, kurde. Szalenie boska. Okej, usta mamy zrobione, konturowanie, tak. Jeszcze, tak jak mówiłam, tusz i brwi. Zaraz to będzie skończone. Okej. Oh my god. Okej, brwi, przepraszam, rzęsy mam zrobione. Uff, znowu mi się plącze ręka z tymi paznokciami, wszystko mi się plącze. Teraz jeszcze sobie podkreślę brwi tuszem.
Dobra, tak wygląda mój makijaż. Niestety światło, jak oczywiście zawsze, musi szlak trafić, bo jak żeby kuźwa inaczej. <laughs> Niestety już się robi ciemno na dworze. Ja jeszcze tylko zrobię kreskę. Teraz chyba oszaleję z tymi paznokciami, przysięgam. Bo już po prostu nie mogę. To jest takie wyzwanie. Rany, Julku, jak najdalej muszę chwycić ten. Nic nie widzę przez te paznokcie. Ach, coś czuję, że to będzie najgorsza kreska w moim życiu.
Oh my god. No tak jak mówiłam. Fatalnie. Mimo wielkich chęci próbuję zrobić ten makijaż, ale uwierzcie mi, że jest naprawdę fatalnie. Fatalnie ciężko. Zrobiłam to. Udało się. Udało się, ale uwierzcie mi, mam ochotę już po prostu